Tragedia na przełęczy Diatłowa to horror z roku dwa tysiące trzynastego, który kiedyś naprawdę mi się spodobał, więc wróciłem po latach, żeby odświeżyć i sprawdzić, czy te wrażenia zostaną chociażby podobne, zbliżone. No i jak to w wielu przypadkach bywa, przynajmniej przy moich rewatchach, takich po dziesięciu latach, em, około, no niestety to wrażenie gdzieś tam z kiedyś się potrafi dosyć mocno zatrzeć. Tutaj nie zatarło się aż tak bardzo, ja nadal całkiem lubię ten film, ale no nie odebrałem go już tak samo pozytywnie jak właśnie te lata, lata temu. No i jest to generalnie historia oparta na faktach i tutaj na serio jest oparta, ponieważ no rzeczywiście była grupa alpinistów, która w pięćdziesiątym dziewiątym w dziwnych okolicznościach zaginęła, a potem zostali odnalezieni martwi, ale no do dzisiaj nie wyjaśniono takiej prawdziwej przyczyny właśnie tego zdarzenia, tylko namnożyły się teorie wokół tego. No i gdzieś na tych teoriach też bazuje ten film, ale jednocześnie stara się opowiedzieć coś, e, no, co jest takie dosłowne, tak, że co mogło się wydarzyć, tylko że bardziej wpadamy trochę w klimaty już sci-fi w ogóle w tym filmie, co akurat nie do końca jest y, którąkolwiek z teorii, która się no właśnie tworzyła gdzieś przez te wszystkie lata. Ale o tym zaraz pogadamy sobie szerzej. Oczywiście będą tutaj spoilery, no bo film ma dwanaście lat. Tak jak mówiłem, dwa tysiące trzynaście, także jeżeli go nie znacie, możecie nadrobić. Jest to w formacie found footage, także też pewnie nie każdy przepada, ale jak akurat to wasze klimaty, to jak najbardziej, bo jest tu całkiem spoko atmosfera i właśnie taki klimat górski i wspinaczka i wycieczka, także dokumentujemy tutaj całe oczywiście poczynania naszych bohaterów. Zapraszam dalej.
Już dzisiaj premiera gry Monster Hunter Wilds, którą z mojego linku możesz kupić o trzydzieści procent taniej niż na Steamie. Obecnie można znaleźć też karty P S N w promocji, więc dzięki Enebie można zaoszczędzić podwójnie. Niedawno wyszło też Kingdom Come Deliverance dwa, również prawie trzydzieści procent taniej, także pamiętaj, iż kupując z moich linków wspierasz ten kanał zamiast na przykład Steama. Oprócz tego wiele innych gier, kart podarunkowych czy subskrypcji. Sprawdź koniecznie, dzięki. A, no i przepraszam, że nie potrafię czytać po angielsku, ale jestem po prostu głupia. Ciao!
Reżyserem jest Renny Harlin, który odpowiada też na przykład za Egzorcystę Początek, Koszmar z ulicy Wiązów cztery czy też Szklaną Pułapkę dwa. No i tutaj rzeczywiście obcuje zupełnie z inną konwencją niż przynajmniej z tych filmów, które ja widziałem, które właśnie zrealizował. No i wydaje mi się, że był to naprawdę ciężki temat i trzeba by tutaj posadzić na stołku reżyserskim kogoś, kto naprawdę by to zrobił jednocześnie na poważnie, odnosząc się właśnie do prawdziwej sytuacji, tak, tych wydarzeń, które miały miejsce, Z drugiej strony trochę w to wrzucił horroru, no bo wiadomo, to jest film fabularny, a nie dokumentalny, więc jasne, że można stworzyć jakieś zakończenie, które wyjaśnia historię, a nie koniecznie miało miejsce w rzeczywistości i to tutaj zostało zrobione. Tylko to, jak zostało zrobione, jest największym problemem, ponieważ naprawdę do trzeciego aktu ten film się całkiem przyjemnie ogląda. On co prawda trochę wolno się rozwija, ponieważ no musimy wprowadzić postacie, oni muszą się wybrać tam w ogóle do tych gór, tak? Po drodze zahaczyć jeszcze jakiś bar, znaleźć kogoś, kto ich podwiezie i tak dalej, i tak dalej. Ale sama w sobie historia jest na tyle ciekawa, no że właśnie nie jest wyjaśniona, więc ta mnogość teorii po prostu wręcz przyciąga do tego filmu. A w takim surowym formacie jak found footage to wydaje mi się jest idealny wybór. No chyba że ktoś nie trawi tej konwencji, tak, odnalezionych taśm, no to wtedy może być lekki zgrzyt, ale ja uważam osobiście, że to tutaj po prostu pasuje taki format. Już pomijam to, że w jaki sposób niby ktoś miałby odnaleźć te taśmy, bo no właśnie, found footage, my to oglądamy, no to kto to znalazł, tak? Tutaj akurat ciężko by było to wyjaśnić, ale no szczerze to pewnie mało kto na to zwraca uwagę, no po prostu mamy film w takim, a nie innym formacie.
This is Dyatlov's Pass. We found footprints.
Tak mniej więcej połowa filmu, bo on trwa około godziny czterdzieści, się no rozkręca, <laughs> po prostu musimy wejść trochę w tę historię. Nic tam się spektakularnego nie dzieje. No jakieś ślady się pojawiły na śniegu na przykład, ale jest to o tyle dziwne, że po pierwsze musiałyby to zrobić bose stopy, jak twierdzą bohaterowie, a po drugie te ślady się ani nigdzie konkretnie nie zaczynają, ani się nigdzie konkretnie nie kończą. One po prostu są gdzieś tam, wiecie, w śniegu, a obok po prostu jest brak śladów, więc dziwna sytuacja, nawet myślą, że to ktoś z grupy tutaj spreparował. No i w międzyczasie mamy jeszcze gdzieś tam przebitki z tej autentycznej wyprawy, tak? No i tak naprawdę dopiero taki moment przełomowy jest tutaj wtedy, gdy na bohaterów spada lawina. A lawina właśnie była jedną z dosyć, no nie wiem czy popularnych, tak mogę powiedzieć, ale po prostu jedną z najbardziej prawdopodobnych teorii, że na bohaterów po prostu sypnął śnieg i musieli w popłochu uciekać ze swoich namiotów. Tutaj mam na myśli akurat tę autentyczną historię, także mogło się tak wydarzyć, że no sobie siedzą w namiocie, wszystko fajnie i pięknie, co prawda minus piętnaście stopni poza namiotem, ale no oni sobie siedzą nawet bez ubrań. Film to przedstawia też właśnie, że tam jest taka naga scena. Ja się dziwiłem, jak doczytałem, że w rzeczywistości tam było około minus piętnaście stopni, ale podobno tam też faktycznie niektórzy siedzieli bardzo skąpo ubrani, gdzieś tam ktoś z jednym butem w ogóle albo bez butów. No i wiecie, jak sypnie lawina tak nagle w te namioty, czy usłyszysz, że ona się zbliża, no to nie zastanawiasz się, tylko spieprzasz, żeby nie stracić swojego życia. No i jest taka teoria też, że właśnie spadła ta lawina, oni uciekali w popłochu, potem chcieli wrócić do tych namiotów, ale pomylili drogę i trafili w ogóle w inne miejsce. No i taką rzeczywistą, rzekomo przynajmniej, przyczyną zgonu tych ludzi była hipotermia, tak? Czyli wyziębienie już takie całkowite i po prostu no nie byli w stanie nic zrobić. To tak w skrócie mówię, wyziębienie organizmu. Natomiast film akurat nie przedstawia hipotermii, bardziej przedstawia no coś na zasadzie eksperymentów, czy być może nawet siły kosmicznej, o której się tutaj wspomina, że hej, może to kosmici tam przylecieli i coś nabroili. No bo mamy motyw takiego tunelu, do czego zaraz przejdę, aczkolwiek no właśnie, jak bohaterowie zostają <laughs> zaatakowani w cudzysłowie przez tę lawinę i uciekają, no to później podchodzi do nich jakaś dwójka ludzi, tak naprawdę po wystrzeleniu flary, tak, bo bohaterowie w ten sposób chcieli poprosić o pomoc. Podchodzą jacyś ludzie bardzo szybko i bohaterowie się orientują, że chyba coś jest nie tak i faktycznie, no bo bardzo szybko tam dotarli, tamci po prostu zaczynają do nich strzelać, więc ci uciekają, no i wchodzą do jakiegoś bunkra, do jakiegoś tunelu, bo odnaleźli drzwi właściwie w górach. No więc to oczywiście mogło gdzieś prowadzić tak naprawdę w wiele różnych stron i ten film w ogóle mógł być zrobiony na masę różnych sposobów i teraz nie chodzi mi o samo found footage, tylko właśnie o ilość teorii, która się pojawiła. Albo mógł iść w jedną konkretną teorię, taką być może najbardziej prawdopodobną, a może właśnie jakąś bardziej kontrowersyjną i tak zamknąć historię. Albo mógł zrobić to, co my znamy z rzeczywistości, czyli zmieszać te wszystkie teorie i potem zostawić nas z niedopowiedzeniem, czyli żeby widz sam sobie wybrał, co mu najbardziej pasuje. Nie wiem, jakby się to przyjęło, szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia, jak którakolwiek z tych teorii by się przyjęła, ale to, co jest tutaj, no nie przyjęło się aż tak dobrze, jakby mogło na pewno się przyjąć, gdyby pójść w trochę mniej sci-fiową stronę. Mam na myśli teraz te potworasy, które tam na końcu się pojawią, bo są paskudnie zrealizowane i ten wątek tych konkretnych monstrów jest w ogóle niepotrzebny. Sama teleportacja spoko, natomiast te, te potworki po prostu są tak badziewne, że psują, dlatego właśnie do trzeciego aktu było naprawdę spoko, klimatycznie rozwijało się, mieliśmy atmosferę, jakieś poczucie takiego zagrożenia, które nie wiadomo skąd przyjdzie, może lawina, może ktoś ich tam z wojska będzie ścigał, nie wiadomo. A jak wchodzą do bunkra, no to dobra, mamy dalej tych wojskowych i tak dalej, gdzieś tam się pojawiają jakieś różne postacie, ale te potwory skaczące, słuchajcie, no ciężko, ciężko tutaj. Oczywiście jeszcze w międzyczasie różne konflikty się nasilały pomiędzy bohaterami, zresztą bardzo podobnie jak w Blair Witch Project, które jest w tej samej konwencji, no też bohaterowie świrują, bo nie wiedzą, co się dzieje, nie mogą się odnaleźć, tak, gubią się. I tutaj też są konflikty mniejsze, w takim sensie lokacyjnym, bo oni się w tym filmie rzekomo nie gubią, tylko za szybko na przykład dotarli do tego miejsca, gdzie jest ten cały bunkier czy też tunel. Ale no generalnie tam spina rośnie, bo wiadomo, że jak coś idzie nie tak, jakieś te ślady się pojawiają, no to bohaterowie zaczynają się kłócić. I ja bym powiedział, że Tragedia na przełęczy Diatłowa jest trochę takim, słuchajcie, miksem Blair Witch Project i Czarnobyla Reaktora Strachu. Blair Witch Project dlaczego? No to już powiedziałem, tak? Bo bardzo podobnie bohaterowie reagują, tylko w innych okolicznościach, ale też mamy found footage. Czarnobyl Reaktor Strachu, on jest tak półamatorsko nakręcony, czyli niby found footage, ale nie do końca. E, to mówiłem o tym szerzej w mojej recenzji, można zajrzeć, bo już tutaj nie będę się rozdrabniał w szczegóły. Ale no właśnie, na końcu się pojawiają jakieś mutanty, to znaczy my je widzimy już wcześniej, tak, w Czarnobylu Reaktorze Strachu, ale pod koniec dopiero tam bohaterka ma z nimi większą konfrontację, tak powiem, tylko tutaj może jeszcze ktoś filmu nie widział, to nie będę do końca zdradzał, ale no to, to jest oczywiste po tym filmie, że są tam mutanty, bo to wiemy praktycznie od jego początku.
Natomiast tutaj właśnie mamy konwencję trochę Blair Witch Project, a później wpadamy w jakieś monstra, które po prostu są zrobione tanio, e, bez porywu, a na dodatek mają umiejętność teleportacji i to może byłoby nawet niezłe w momencie, gdyby to nie wyglądało, słuchajcie, jak jakieś efekty z gry z dwa tysiące piątego, że skaczą jakieś dziwne dziadostwa po prostu i to jest w ogóle niepotrzebne. Jak wprowadzenie samego wątku sci-fi do mnie akurat trafia, no bo okej, no mogliśmy, tak jak wspomniałem wcześniej, iść w którąś z teorii, no ale to film by pokazał po prostu coś, co ludzie się domyślali już y, przez te wszystkie lata, tak? Jedną z tych rzeczy albo kilka z tych rzeczy. I też właśnie, no nie wiem, jak to niedopowiedzenie mogłoby zadziałać. Jakby każdy miał wybierać sobie, co mu tam pasuje, to mogłoby być tak, że ten film byłby krytykowany za to, tak, że oni nie potrafili po prostu odpowiedzieć, nie dali wyjaśnień i zrobili to po łatwości, że widz sam ma się domyślić, a no to przecież przez x lat od tego pięćdziesiątego dziewiątego się mnożą teorie i właśnie ludzie się domyślają, ale dajcie jakieś konkretne wyjaśnienie. Z drugiej strony broniłbym otwartego zakończenia i pozostawienia niedopowiedzenia z racji tego, że no właśnie, skoro historia nie jest wyjaśniona, no to ten film też nie musi jej wyjaśniać, bo oni nie wiedzą, co się tak naprawdę stało, ale to film fabularny, więc mógł wyjaśnić, no i wyjaśnił.
Something's here.
I wracając do sci-fi. Motyw teleportacji, poza takimi teoriami, które były gdzieś tam, że może inwazja obcych, wiecie, no to były takie teorie oczywiście, że może to jakaś siła tam wyższa, okej. Natomiast nie było nic o teleportacji żadnej. A tutaj ta teleportacja ma wyjaśniać właśnie, co się stało w tamtym miejscu, w tych górach i teraz tak. Bez potworów, gdyby po prostu się mieli tepnąć nasi bohaterowie, okej, do mnie to przemawia, jest to w ogóle coś innego, po prostu takie sci-fiowe, no dobra, to tylko film, tak, nawiązujący do prawdziwych wydarzeń, ale to C G I i te potworki psują. Tylko teraz tak, to też jest istotne fabularnie, bo no, tutaj wyjaśnienie jest takie, że dwójka bohaterów, która ostatecznie przeżywa i jest w tym tunelu, no to wchodzą właśnie do, no jeszcze głębiej do tego tunelu i tam się okazuje, że jest taki ala wehikuł czasu. Co nie jest akurat wyjaśnione, skąd on się wziął, właśnie może kosmici go postawili, może eksperymenty wojskowe, nawiązujemy tam do eksperymentu Filadelfia, gdzie rzekomo ludzie chcieli po prostu stworzyć możliwości teleportacyjne. No i generalnie oczywiście można to na czymś oprzeć, ale sam ten tunel czasoprzestrzenny, ja to ujmę, nie jest wyjaśniony. Ale bohaterowie no, muszą wejść w to, w ten teleport, bo w sumie nie mają wyjścia, bo jak się cofną, to tam są potwory, jak wejdą w to, no to nie wiadomo, co się wydarzy, ale lepsze to niż wejść do potworów. Tylko że te potwory wcale nie chciały ich zabić, one wręcz zaprowadziły ich do tego tunelu, bo tam wcześniej jeszcze był trzeci bohater i my widzimy, że jego potwory dojechały, a tych ludzi nie. I teraz dlaczego? Ponieważ jak nasi bohaterowie się tepią z tego tam, no nie wiem, powiedzmy dwa tysiące trzynastego, ale to tam czas chyba akcji jest trochę wcześniej, no bo wiadomo, w trzynastym to wyszło, tak kręcone było trochę wcześniej. Ale tutaj tylko dodam, że rzeczywiście było kręcone w Rosji, bo się zastanawiałem, czy to tam, czy nie do końca, ale tak. Jeszcze dodam szybko drugą ciekawostkę, bo mi się teraz przypomniało. No właśnie, historia Przełęczy Diatłowa no, miała miejsce w pięćdziesiątym dziewiątym, A w pięćdziesiątym dziewiątym urodził się też reżyser tego filmu. Przypadek? Odpowiedzcie sobie sami. Wracając do wątku, no bohaterowie zostają wręcz naprowadzeni do tego tunelu czasoprzestrzennego przez potwory, dlatego że to oni są tymi potworami. W momencie, gdy oni przechodzą przez ten teleport, no to wypadają, tak to ujmę, z kamerą w roku pięćdziesiątym dziewiątym, właśnie chwilę po zdarzeniach na przełęczy Diatłowa i tam wojskowi ich zgarniają, zaprowadzają ich do tego tunelu i oni zostają tymi potworami. I tak naprawdę wchodzimy tutaj w taką pętlę czasową, gdzie oni później w tym dwa tysiące, no niech będzie trzynastym właśnie są też tymi potworami, czyli rzekomo to oni mogli spowodować tragedię na przełęczy Diatłowa. Tutaj teraz mówię o fabule filmu, a nie o rzeczywistości, żeby była jasność, ponieważ no właśnie, jak przeszli przez ten teleport, mogło to wywołać jakiś hałas, jakiś huk. I ten huk mógł na przykład spowodować lawinę, albo bohaterowie, którzy byli w namiotach w tym pięćdziesiątym dziewiątym, mogli to zinterpretować, że nadchodzi lawina i zaczęli uciekać, później nie mogli wrócić, no i umarli przez hipotermię. I tak naprawdę jeszcze mamy wątek pewnej babci, która gdzieś tam na początku filmu, jak bohaterowie próbują się dowiedzieć trochę więcej rzeczy i informacji na temat tego incydentu, pytają taką babcię o jej wersję wydarzeń, no bo w mediach wszędzie jest, że dziewięć ofiar, że jakieś tam teorie i tak dalej, a babcia mówi, że tam wcale nie było dziewięć ofiar, że było jedenaście. I teraz dlaczego? Pod koniec filmu, jak bohaterowie już zostają wyrzuceni z teleportu, to podchodzi, no poza tym, że stoi tam kilku wojskowych, to podchodzi jakaś dwójka ludzi i chcą zobaczyć, co się stało, a wojskowi ich odpychają, mówią: nie, nie wchodzić tu, tu jest kwarantanna, my to ogarniemy. I ta kobieta, która się tam pojawia, jest zdziwiona, że co tam się w ogóle dzieje, że czemu tych ludzi tak traktujecie, a wojskowi właśnie pytają, mmm, dołączyć ich do reszty grupy? Czy, czy co z nimi zrobić? Teraz do jakiej grupy? No przyjmując, że się tepli do pięćdziesiątego dziewiątego, no to właśnie do tych dziewięciu osób, e, która, czy które zginęły w tragedii na przełęczy Diatłowa, tak? I właśnie, ta młoda kobieta tutaj w tym timeline'ie, w tym pięćdziesiątym dziewiątym roku jest tą babcią z początków filmu, co by się nawet pokrywało z napisami końcowymi, ponieważ jest dwa razy wymieniona po prostu. Więc to ma wszystko sens, to się spięło fabularnie. Nie został wyjaśniony motyw teleportu, skąd się wziął, ale mamy jakieś sugestie, że może właśnie ten eksperyment Philadelphia, że może wojskowi to w ogóle stworzyli jakimiś eksperymentami, ale to się wymknęło spod kontroli, teraz trzeba ukrywać te tajemnice, żeby nikt nie wiedział, że to tam istnieje, więc jak ktoś tam podchodzi, no to zaraz wojskowi z kałachami <laughs> przybiegają, Rosja, ale nie no, ogólnie by to było ukrywane, jeżeli by coś takiego miało miejsce, wiadomo. No a z drugiej strony, no to tylko film taki i nie możemy odnosić tego za specjalnie do rzeczywistości, bo raczej to akurat jest mało prawdopodobne, no chyba że ktoś by tam faktycznie wszedł i stoi tam teleport, byśmy się zdziwili, wątpię, ale no nie wiemy, skąd to się wzięło, ale mi to nie było szczerze w tym filmie potrzebne, żeby mi powiedzieli, o skąd ten teleport, czy z eksperymentu wojskowego, czy go kosmici postawili. Jasne, fajny dodatek to by był, gdyby wszystko wyjaśnili, ale nadal wyjaśnili więcej niż wyjaśniła nam sama rzeczywistość odnośnie tych wszystkich teorii, tak? No takie jest tutaj wyjaśnienie i mi do trzeciego aktu się to podobało, było klimatycznie, atmosferycznie, ale bez szału. I teraz motyw teleportu oceniam jako konwencję spoko pomysłem właśnie, po- poza teoriami, żeby dać coś nowego. Ale te potwory, jeszcze te chamskie ujęcie na koniec na szyję bohaterki w pięćdziesiątym dziewiątym, która już jest potworem, bo już tam jej ciało się po prostu zaczęło przemieniać, mutacja nastąpiła, jeszcze pokazują, że ma tatuaż, żebyśmy strzelili, że to ona wypadła z tego teleportu właśnie z tym swoim tam przyjacielem, powiedzmy.
Przecież my to doskonale wiemy, bo widzimy wcześniej potwory, wiemy już, kumamy, że to oni, że te potwory ich bronią. Um, I że później jak wypadają z tego teleportu dwie osoby, no to to logiczne, że to te osoby, które zaraz tam się pojawiają przecież <laughs> w tunelu zaciągnięci przez wojskowych, tak? Tam mogły być też kontrowersje, na przykład, że o, kamera jeszcze tyle czasu działała, ale ten teleport raczej działał błyskawicznie, więc mogła działać jak najbardziej. Inaczej by nie dali nam końcówki filmu tutaj twórcy, tak? <laughs> Wiadomo, więc możemy przyjąć nawet, że jakby nie mogła w realiach działać, bo ten teleport by ją tam rozwalił, to, to tutaj musi działać, żeby nam pokazać, co się ostatecznie na samym końcu wydarzyło, jak się to domknęło, ale to było patologiczne ujęcie na tatuaż, jakbyśmy nie mieli skumać. Dobra, może ktoś się tam nie połapał w tym, jasne, ale jak się siedzi w filmach i ma się doświadczenie i się ogląda chociaż w miarę uważnie, to doskonale wiesz, że to są te dwie osoby. No więc tutaj teoria tej babci w ogóle, czy właściwie to jej obserwacja, że wcale w tej tragedii nie zginęło dziewięć osób, tylko jedenaście, no z jej perspektywy faktycznie ma sens, ale my wiemy, że to teleport i przez tą taką pętlę czasową oni mogli sami właśnie spowodować tę tragedię. Ale w rzeczywistości no, z całą pewnością tak nie było. W każdym razie, reasumując, bo tutaj ocenę trzeba wystawić. dziesięć lat temu mniej więcej oglądałem ten film i dałem mu siedem, bo mi się spodobał, bo ja też bardzo lubię found footage, bardzo lubię takie klimaty górskie, w ogóle atmosfera właśnie mi się podobała, motyw teleportu też może być. Ale teraz, no tak jak mówiłem, do trzeciego aktu bez szału, a później, okej, samo zakończenie całkiem, całkiem, chociaż widziałbym to jednak trochę inaczej pewnie, nawet jeżeli z tym teleportem, natomiast te potwory out. W ogóle bym to wywalił, bo to jest żenada, chyba że to by było naprawdę dobrze zrobione, jakieś efekty praktyczne, że oni tam przeszli faktycznie jakąś mutację. Natomiast ten wątek, że zyskali umiejętność teleportacji przechodząc przez ten portal, ale nie mogą się teleportować ani przez ścianę, ani przez drzwi, więc muszą w tych tunelach siedzieć, bo tam utknęli. To też jest w ogóle niepotrzebne. Po co im ta umiejętność teleportacji, jak przeszli przez teleport, jeżeli tak nie mogą wyjść i przez to tym C G I bardzo dziwnie skaczą przed tą kamerą. No nie, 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 dlatego no to zakończenie też mam mieszane odczucia po prostu, tak? Ale wcześniej atmosferka spoko, więc ocena, jeżeli chodzi ode mnie na dzień dzisiejszy, wydaje mi się, że i tak wyższa niż wielu osób, ale sześć na dziesięć, bo bardzo mnie intryguje w ogóle całe to wydarzenie tak w rzeczywistości i co się tam mogło naprawdę wydarzyć. Więc fajnie, że ktoś zrobił taki, a nie inny film na ten temat. No tak jak mówiłem, już kilka zalet było też całkiem nieźle zagrane, fajne konflikty tutaj się mnożyły, gdzieś tam to napięcie się potęgowało, więc spoko. Z zakończenia już powiedziałem, co bym usunął, dlatego no tak, głównie za zakończenie odejmuję gwiazdkę i to sześć nie jest też takim mocnym sześć na dzień dzisiejszy, tylko takim, no trochę naciąganym sześć właśnie z racji tego, że nawet do tego trzeciego aktu też no nie ma jakiejś niesamowitej tutaj historii, napięcia czy, czy po prostu emocji ze strony tych bohaterów, ale to tak subtelnie wolno zostało poprowadzone, co ja akceptuję. Nie było to absolutnie złe, dlatego sześć na dziesięć, czyli już troszeczkę ta ocena spada względem tych dziesięciu lat wstecz. Aczkolwiek no nie jestem też taki krytyczny, bo widziałem na przykład oceny i dwa, i trzy, i cztery na dziesięć, że ludziom totalnie to nie przypadło do gustu. Właśnie głównie krytykowali końcówkę, no ale pamiętajmy, że film to jest całość. Jeżeli trzy czwarte było dobre, a tam jeden motyw w finale jest taki sobie. Ja wiem, ostatnie wrażenie psuje, tak? Może dla wielu po prostu ten finał i zostawia z takim wrażeniem, bo pierwsze i ostatnie wrażenie jest najważniejsze. Może dlatego ten środek się niektórym zaciera, jak oceniają. Ale ja jednak no, staram się spojrzeć na cały film, bo na tym też polega moja rola, dlatego całość oceniam na niezły.
I też lubię found footage, więc no właśnie, to pewnie troszeczkę podkręca moją ocenkę. No i cała ta aura tajemniczości wokół tego tematu. Dobra, nie będę się już powtarzał. Jeżeli mieliście okazję oglądać tragedię na przełęczy Diatłowa, Diatłowa, podzielcie się w komentarzach, co sądzicie, możecie spoilerować, bo to jest full spoiler talk. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, a zdradziłem wam całą fabułę, bo tak lubicie, to dajcie znać, czy mimo wszystko nadrobicie, czy macie to gdzieś, po prostu ten materiał wam wystarczył. A kto z was dotrwał do końca, zostawcie hashtag Diatłow, Flara, góry, monstrum, teleport, co sobie życzycie. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, widzimy się w kolejnych materiałach i do zobaczenia.